Hej, masz chwilę? Mogę mieć. No więc przejrzałaś może więcej nagrań z mojego Fokusa? A co z Hefajstosem? Zajęłaś się tym? Trochę. Różni się od funkcji podrzędnej, która uciekła z Gai 1 lata temu. Jak to? Mutuje. Zmienia swój własny kod. Będzie nam coraz trudniej. Znajdziemy sposób. Skoro tak mówisz. Czy poza Varlem i Gają rozmawiałaś z kimś jeszcze? Zo wspomniała, jak się poznałyście, kiedy uciekłaś z kompleksu Hadesa. Nie wiedziałam, że byłaś ciężko ranna. Gdyby Zenici cię zabili, życie na ziemi by przepadło. Ucieczka nie miałaby sensu. Ale mnie nie zabili. A dzięki Varlowi i Zo doszłam do siebie. Ty mówiłaś, że czasem rozmawiasz z Varlem. O czym? On wspomniał o waszym plemieniu, Nora. I o próbie, którą przeszłaś. Powiedziałam, że na twoim miejscu na pewno bym sobie nie poradziła. To kwestia sprawności fizycznej. Zresztą niekoniecznie trzeba realizować się jako łowczyni. Niepotrzebnie mnie pocieszasz. No to całe szczęście, że nie jesteś Nora. Pora już na mnie. Zajrzę trochę później. Ta, jasne.